Jest to nasza dzisiaj szósta międzynarodowa wystawa kotów rasowych. Mamy dwieście dwadzieścia kotów różnych ras. Są naprawdę i koty długowłose, krótkowłose i półdługowłose. Na ringu pośród kotów w jednej rasie i w jednym kolorze jest wybierany najpiękniejszy kot. On potem jest nominowany do Best in Show, gdzie z tych wszystkich kotów, które tam są, wybiera się najpiękniejszego kota wystawy. Najpiękniejszego kota w rasie, w kategorii i najpiękniejszego kota wystawy.
Mój kotek ma pół roku, nazywa się Wasago. Eee, mając pięć miesięcy wygrał wystawę kotów syberyjskich jako najlepszy kot z najlepszych. I nieźle się zapowiada. Moja hodowla to salamandra.
Cięta syberyjskie Newa Maskarada. Dlaczego Newa Maskarada? Dlatego, że rasa ta powstała w Petersburgu nad rzeką Newą, stąd ta nazwa Newa. Jest to mieszanka kota syberyjskiego, czyli tego naturalnego klasyka ze siamem. I dlatego jest uzyskany ten kolor właśnie, czyli uszy, łapy i ogon podpalane są na czekoladowo bądź niebiesko i w dodatku jeszcze mogą być pręgowane tak jak ta koteczka. Ważne jest to, że jest to kot półdługowłosy. Także tak naprawdę nie wymaga żadnej szczególnej pielęgnacji. Włos się nie kołtuni, nie flisuje, także wtedy, kiedy kotek będzie miał mniej więcej około roku, wystarczy raz na tydzień, na dwa tygodnie przeczesać i to wszystko. Nie, po prostu nie będziemy zbierać tych włosów ani z dywanu, ani z kanapy. Także no naprawdę bardzo fajny kot.
Mysz rasowa to znaczy, że myszka ma rodowód, ma udokumentowane pochodzenie w pełni, tak jak pies czy kot, czyli ma rodowód czteropokoleniowy, ma czystą krew, jest łączona pod względem, znaczy myszy ze sobą są łączone, które mają idealny wygląd, idealne geny, idealne zdrowie.